Elon wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam standardowo, jak na każdym filmie, fajne informacje, a dokładnie jak odebrać airdrop Valkyrie, jeśli używałeś ekosystemu Terra Station. Krótkie intro i lecimy. Dobra, jesteśmy już na stronie. Ja mam portfel już podłączony i airdrop odebrany. Jeśli Wy połączycie tutaj portfel z Terra Station i kwalifikujecie się na airdrop, to pojawi Wam się tutaj taka informacja o tej możliwości odebrania tego airdropa. Co tu należy zrobić, aby dodatkowo zarabiać? Tego airdropa, jeśli już odbierzecie, możecie wrzucić sobie w staking. W tym momencie jest APR 620% rocznie, a na LP tokenach, czyli jeśli połączycie tokeny VKR z UST, to tworzy Wam się LP token. Ten LP token możecie wrzucić w staking i zarabiać od tego 2300% rocznie. Ja to zrobiłem w nocy. Tu były procenty horrendalne, bo było około 8000%. Oczywiście czym więcej osób tutaj z tego korzysta, ten procent szybciej spada. W zakładce Trade wystarczy mieć UST na portfelu Terry, no i tutaj jest cena, za którą możecie kupić tą Walkirię. No i macie proste zakładki, czyli buy lub sell. Ja oczywiście tutaj kupiłem trochę sobie i wrzuciłem na ten staking. Tutaj wrzuciłem na staking, czyli same tokeny, gdzie jest automatyczny restake, no i wrzuciłem też do LP puli. I co dodatkowo tutaj można zrobić, bo to jeszcze nie wszystko. Pomimo tego, że na przykład nie dostałeś airdropu, a jeśli interesuje Cię bardzo ten cały protokół, to możesz zakupić sobie Walkirię i wrzucić tutaj w staking. A możesz też dodatkowo podzielić się tą informacją z innymi. I tutaj jest kampania reklamowa. Uczestnictwo w tej kampanii kosztuje Cię tylko i wyłącznie zamrożenie 50 sztuk Walkirii na 7 dni. Tutaj można to zobaczyć. Ja zamroziłem 50 Walkirii na 7 dni, co umożliwiło mi polecanie tegoże protokołu. Dostałem swój reflink, otrzymałem też dodatkowo 20 Valkyrii za samą rejestrację tutaj w tej kampanii. Tutaj jest informacja Participation Rewards 20 Valkyrii, Sharing Scheme, czyli 40 minus 10 wychodzi na to, że za każdą osobę otrzymujesz 30 Valkyrii. Jeśli nie, to mnie poprawcie, ja jeszcze tego aż tak bardzo nie rozkminiłem. Ogólnie mrożąc tutaj na 7 dni Valkyrię, otrzymujesz możliwość zebrania 100 dodatkowych Valkyrii za polecanie tego protokołu. I teraz magiczna rzecz dzieje się wtedy, gdy odbierzesz już swoje Valkyrie, które otrzymałeś za to, że się zapisałeś i za to, że poleciłeś, wrzucisz je w staking, to w tym momencie zwiększysz sobie znowu poziom możliwości odebrania kolejnych Valkyrii. Tak to po prostu działa samonapędzająca się maszyna. Zobaczcie, ja na początku miałem 100 Valkyrii do odebrania, a teraz mam 141, ponieważ tam jest taki przelicznik. I tutaj też jest taka stronka właśnie, że można sobie połączyć portfel i zobaczcie, otrzymałem 20 Valkyrii za to, że stałem się uczestnikiem tej akcji i otrzymałem już Sharing Rewards 80. Tu to można claimować. Oczywiście dostajesz swój reflink. No i na końcu widzisz, ile możesz dostać dodatkowych Valkyrii za to, że to polecasz. I tutaj jest informacja, jak zwiększyć sobie cap, czyli jak zwiększyć sobie możliwość odebrania jeszcze więcej Valkyrii. To jeśli chcesz sobie zwiększyć, a możesz to zwiększyć nawet do 30% zastejkowanych Valkyrii, to wystarczy zastejkować dodatkowe Valkyrie. I to jest to, co mówiłem na początku. Jeśli już otrzymasz, odbierzesz, możesz to zastejkować i znowu możesz odebrać kolejne, polecając dalej. Trochę zawiłe, ale myślę, że zrozumiecie. Kliknijmy tutaj teraz w Go Staking, no to przechodzi nam znowu na tą stronę ze stakingiem. Co tu jeszcze możemy się ciekawego dowiedzieć? Kampania, trade, czyli DEX, jest governance i tutaj też oczywiście podstawowe informacje. Można później będzie robić pulę płynności i takie różne rzeczy. Fajny protokół, mi się podoba, jest na ekosystemie Terry. Ja będę z tego korzystał. Co zrobicie wy? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co robicie, czy dostaliście airdropa, czy może chcecie tylko uczestniczyć w tej kampanii reklamowej. Podzielcie się tymi informacjami z innymi. Dziękuję Wam, pozdrawiam. Pamiętajcie też jeszcze kliknąć subskrybuj mój kanał i zostawić łapkę do góry. Cześć!